Dzień dobry z Pamir Highway. Wojtek Gawroński nie marnuje czasu i kręci kolejne kilometry dla małej Hani, która potrzebuje pieniędzy na leczenie i rehabilitację. Sponsorzy wyprawy płacą za każdy przejechany kilometr, a ostrowski podróżnik jedzie przez surowe tereny Azji Środkowej. Przygody go nie opuszczają.
Chyba jestem zmuszony zawrócić. Ta droga nie jest dla rowerów. Przynajmniej takich, jakiego mam ja. Średnia 5 na godzinę. 12 km pokonanych. A tak do pokonania mam gdzieś 120, więc to jest nie do zrobienia.
Była siła, była moc, ale kamienie tak wymagające, że takim ogumieniem trudno je pokonać. Chwila do namysłu i rozwiązanie gotowe.
Wracam na Langar i biorę taksówkę. Droga nie dla mnie. Nie mam czasu na to, żeby prowadzić rower przez 120 km. Więc wracam, biorę taksówkę i jadę na drogę, która będzie już dla mnie przejezdna.
Meldunki Wojtka w ostatnim tygodniu były dość oszczędne, bo bywały dni bez zasięgu, ale świat nie znosi próżni. Dziurę po internecie szczelnie wypełnił wiatr.
Ale wieje dzisiaj! Tadżykistan nie chce mnie wypuścić! Ostatnie 20 km. Jest tak silny wiatr w twarz, że z górki zatrzymuje.
Wojtek założył na siebie wszystko, co miał. Temperatura kilka stopni powyżej zera, odczuwalna jeszcze niższa.
A jestem wykończony tym wiatrem. Cały czas wieje, troszeczkę tu się uspokoiło, ale cały czas wiatr i o 7 stopni z wiatrem to odczuwalne, myślę, że może być nawet koło zera.
Nasz podróżnik dojechał do granicy z Kirgistanem, a tam kolejna niespodzianka. Nie chcą go w tym kraju. Dokumenty gdzieś utknęły i ruszyła procedura ich szukania. Nocka w namiocie na granicy.
Jeżeli jutro pojadę rano i wszystko będzie ok, to fajnie, bo właśnie przy granicy chciałem gdzieś spać, a tu jest całkiem bezpiecznie.
Od rana poszukiwania, ale jak się okazało, to wcale nie takie łatwe zadanie.
Sam nie wiem, co do końca będę musiał robić. Szukają, ja nie mam internetu, żeby kontaktować się z kimkolwiek. Wczoraj mi udostępnili internet i coś tam próbowałem wysłać do kobiety, która mi to załatwiała, ale nie odczytywała mojej wiadomości. Nie wiem, tam jest bardzo duży problem z internetem w Tadżykistanie, więc możliwe, że mieli wyłączony internet.
Pozwolenie w systemie na szczęście się znalazło i Wojtek nie musiał koczować przez weekend na granicy. Wreszcie ją przekroczył i może jechać dalej.
Spójrzcie, jak Kirgistan mnie wita.
Bardzo pięknie, lecę jak najszybciej do sklepu pierwszego w brzegu. Już nie mam praktycznie nic do jedzenia.
Teraz już z górki, co? Oj, nie, nie, nie w Azji Środkowej, nie z Wojtkiem, który długo nie musiał czekać na kolejną niespodziankę. Niestety niezbyt miłą.
Teraz takie ostre zjazdy, a już nie mam hamulca. Chyba będę musiał wziąć stopa.
Na szczęście i to udało się załatwić. Wojtka czekała zatem jazda samochodem w dół przez jakieś 160 km.
No niestety, ale mam nadzieję, że nadrobię to w kilometrach w następnym dniu, następne dni.
A my czekamy na kolejne doniesienia. Jak dotąd Wojtek wykręcił 1211 km, co daje niemal 8000 zł od sponsorów wyprawy dla małej Hani.